I jesteśmy z powrotem.
Przeładowuję!
Im szybciej, tym lepiej, nie? Przeładowuję. O kurwa, no ale to jest cheap shot po prostu. Takie rzeczy się nie robi. A, dlatego tu jest tyle życia. Fiuty.
Przeładowuję!
I tego nie lubię. Niby tam powinien być jakiś gościu, nie? Ale nie ma. Zrobię z mózgu kupę. Czy się dwóch? Nie, jednego. Ta snajperka jest całkiem wcipkę. Czy to jest jakiś exp, czy coś? Kurwa, ile to jest? Fajnie jakby tutaj było expienie, nie? I możemy sobie tak... No i teraz się już robi trochę dziwnie, wiecie? W tej grze. Robi się dziwnie, bo kurwa nie mogę w niego trafić na przykład, nie? To jest pierwsza rzecz.
Przeładowuję!
No ale ty jesteś fiutem, gościu. Czy ja też przeładowuję gościu, no i co? Nie no, panowie, ale... Prosiłbym nie ze wszystkich stron. Oni się tu wpierdolą. Oni się wpierdolą tutaj. A i my będziemy... Wypierdalaj z mojej drogi, fiucie. O kur... No i zgasiło mi światło. 35, więc 15 będzie... Dobra, spoko. Co to jest?
Kapitan Renko. Jesteś kapitanem Renko, zgadza się? Nie musisz się dziwić. Twoje nazwisko jest zapisane na mundurze. Ameryka i jej duch indywidualizmu. Dobrze. Mam do ciebie kilka pytań.
Mam do ciebie kilka słów.
Nazwisko, stopień i numer. Tylko tyle ci powiemy, Iwan. Wiesz, konwencja genewska.
Iwan. I Delfin.
Już dawno temu przestałem się przejmować takimi drobnostkami.
No, to też konwencja genewska.
Jesteśmy oficerami Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych.
A mogę, wow.
Chcę porozmawiać z kimś z naszej ambasady.
Wiesz, to niemożliwe z kilku powodów.
Nasza ambasada! I to już!
Od razu lepiej. Jak to możliwe, że w ogóle się nie postarzałeś przez 50 lat?
Wiesz co, ale...
Istnieje tylko jedno wyjaśnienie. UMC! Gdzie ono jest?
W twojej dupie. O wow, co się dzieje?
Uciekaj, Renko, prosto przez drzwi. Wyjdź przez otwarte drzwi.
Okej. Suczko. Hop!
Uciekaj!
Uciekaj! Takie troszkę dziwny ten głos. Rozumiem, że to kobieta, nie? Ale... O kurwa, ty nie jesteś mój.
Skręć w prawo.
Skręć w lewo.
Dobrze, teraz wyjdź po schodach i skręć w prawo. Uciekaj i rozglądaj się za otwartymi drzwiami. Szybciej! Skręć w lewo.
Suko, no byś mi pomogł.
Są tuż za tobą.
Nie pierdol dupy.
Szybko, schodami w dół.
Kurwa. Wcześniej to powiedziała, nie? Głupia i bitch. Głupia pusy.
Daniel Renko, mój Boże. Jesteś tutaj. Zgodnie z informacją MIR na pewno masz wiele pytań, ale teraz nie mamy czasu.
Nie. Nie no kurwa, kobieto, ja sobie ulepszyłem...
Szybko!
Kurwa, ja sobie... Ja jebie. Ja pierdolę, ulepszyłem sobie... Zamknij rej, gruski zjebie. Sobie ulepszyłem karabin, nie? A...
Jestem Katarzyna.
But...
Należę do organizacji MIR-12.
Co kurwa, Katarzyna?
Proszę, w ten sposób
Ciebie chyba pizda boli, Katarzyna, nie?
Jesteśmy Mir-12. Nasza misja polega na dotarciu do prawdy, która została ukryta przed całym światem. W 1950 roku na wyspie Katorga-12 wybudowano wojskową bazę badawczą. Rząd do tej pory zaprzecza jej istnieniu. To kłamstwo. Według tajnych dokumentów, które udało nam się odnaleźć, w bazie prowadzono badania nad minerałem E99. Według tajnych dokumentów, które udało nam się odnaleźć, w bazie prowadzono badania nad minerałem E99. Projekt badawczy E99 był kierowany przez dwóch ludzi. Jednym z nich był dr Wiktor Barisow, specjalista zajmujący się fizyką kwantową. Niestety nie zobaczył efektów swojej pracy. Według raportów zginął podczas niewyjaśnionego wypadku w laboratorium. Ten człowiek przejął zarządzanie projektem po śmierci Barisowa. Poprowadził Rosję na wojnę, której celem był podbój całego świata. Wojnę, którą wygrał dzięki superbroni opracowanej na Katordze 12. Dziś znamy go jako kanclerza Nikołaja Demiczewa, przywódcę światowego rządu. Wydarzenia, dzięki którym Demiczew zdobył władzę, pozostają wciąż niewyjaśnione. Nasza organizacja weszła w posiadanie dziennika. Z zapisów wynika, że Demiczew jest oszustem. Pojawia się wiele pytań związanych z Katorgą 12.
W jaki sposób kanclerz Demiczew zdobył taką potęgę? Co spowodowało tak ogromne zniszczenia i pochłonęło tyle ofiar? Dowody wskazują na pewną strukturę na Katordze 12, tak zwaną osobliwość. Czym jest osobliwość? W dzienniku znajduje się wzmianka, że jeden człowiek może nam pomóc w uzyskaniu odpowiedzi.
Grom.
Jest nim kapitan Nathaniel Renko. Musimy odszukać kapitana Renko i pomóc mu w osiągnięciu jego celu. Jesteśmy Mir-12. Naszym celem jest odkrycie prawdy.
Jeden z głównych naukowców projektu Osobliwość zbudował ukryty skarbiec.
Frank Mir?
Musisz go znaleźć. Idź tędy.
A ty, suczka?
Dwukierunkowy komunikator z GPS. Ruszaj!
Jaki dwukierunkowy komunikator? Ja pierdolę. No i... No dobrze, że przynajmniej pakiety medyczne mam, bo to mi się... Ale jak to jest, ludzie, możliwe? O, kąpiel. Kurwa. Ale dobrze, ale dobrze. Jak to jest, kurczę, możliwe, moi drodzy, że... Nie lubię takich rzeczy. No i co? Coś w tym miejscu mi mówi? Bo tak szczerze to nic. Jak to jest możliwe, że pierw sobie kuźwa ulepszamy fajną pukawkę, a później nas... Przeproszeniem, rypią w dupę i biorą nam tą pukawkę. Poczekajcie, tu już byliśmy, ale potrzebuję o dwa. Ej, bo ja strasznie nie lubię takich rzeczy. Nie no, poczekajcie, nie ma innej miejscówki tutaj. Co nie? O chuj tu chodzi. Jest coś na dole, kurde, tutaj, a tu jest coś. Tu są jakieś dziwne schody. What the f... O, ja tu nie chcę być. Ja mam tylko pistolet. Ja umrę. Jak pizda. Ja zainicjuję, okej? Kurwa. To są kuźwa. Tych kolesi się troszkę najbardziej boję, nie? Znaczy no, chyba się nie zdziwicie, czemu się ich kurwa boję, no. Look at this fucking shit, guys. Bądźcie na moim miejscu, nie?
Oczywiście tam są fajne shity, ja muszę oczywiście stąd wyjść. Przejść przez najniebezpieczniejszą arenę. Gdzie tu? Fajnie, że mam amunicję do Walkirii, tylko szkoda, że mi ją ujebali. O, to już będzie ostatni odcinek na dzisiaj, bo troszkę dużo wrażeń, za dużo wrażeń jak dla mnie. Naprawdę za dużo wrażeń. Jeszcze 10 minut, nie 8. No ja ich kurwa nie lubię, no po prostu ich nie lubię, no ja ich po prostu nie lubię, no. Wypierdalaj z moich plecków, zjebie. Dobra, czyli będziemy chyba mieli ten, czy tylko nie, czy jak? Czy możemy... Wyposaż? Puste, no zajebiście, teraz się możemy bawić. Tu się nam na pewno nie przyda ten... Czy Centurion to Centurion, wiadomo. Wiecie co, jeszcze ulepszymy sobie, bo można niby ulepszać... Nie, do shotguna musi być obrażenie, bo jeżeli to naprawdę ma pomóc, jeżeli te obrażenia tutaj, co to jest pisane, mają pomóc, no to ja to chcę.
Ostrożnie! Promieniowanie wywołane przez osobliwość spowodowało mutację u żyjących tu ludzi.
Kurwa.
Musisz na nich uważać.
No, sorry, bitch, ale it's not so easy. To nie jest Guns N' Roses. It's so easy, easy. Tu też są te... O kurwa, to ja chyba ominąłem z dwa. Z dwa ominąłem, wiecie. Z tym pedałem, bo ominąłem z dwa. Nie lubię tego miejsca. Naprawdę nie lubię tego miejsca. Tutaj mamy iść. Kurwa, to pamiętam. Oj, wiem. Wiem, wiem. O, ja wiem. O, ja pierdolę, to jest... O Boże, tu był Witchave. O kurwa mać. Mogłeś jeść, synek. Ja bym cię naprawdę nie skrzywdził. Jakbyś jadł, to spoko, nie? Ale...
Razem z innymi 11 osobami schroniliśmy się w magazynie.
Strasznie, kurwa, się teraz cykam.
Nastąpiła eksplozja osobliwości.
Nie żartuję.
Niestety te rzeczy wkrótce nas odnalazły. Przeżyło tylko troje z nas. Musieliśmy jak najszybciej opuścić wyspę.
Nie dziwię się.
Dwa, trzy. No, na trzy strzały, no to nie jest jakieś, wiecie, żeby wywalać coś, co się może na przykład do nas nam nie spotkać za często. Może wygraliście w tą grę i wiecie, co by było najlepsze do maksowania w tej grze. Czy maksować ten karabin maszynowy, czy jednak shotguna, bo to by mi się dosyć tak przydało. Bo może ten shotgun później będzie jakiś silniejszy.
Może udało nam się uciec przed potworami, a może po prostu się nami znudziły. Na razie jesteśmy bezpieczni.
No chyba nie, bo nie widzę was.
Obawiamy się, że może być złamana. Dziś wieczorem zatrzymamy się w tym miejscu.
Skręcił czy złamał?
Spotkało nas prawdziwe szczęście. W schronieniu znaleźliśmy szachy i wódkę.
Kurwa mać, patrzcie na to. Wódkę.
Poczuliśmy się jak w domu.
Patrzcie. Jakie kurwa gówno. O Jezus. No, trzy strzały mniej więcej. Chłopak pada. O, jak ja bardzo nie lubię tego miejsca. Nawet jak nie wiecie, jak ja bardzo nie lubię tego miejsca.
Tutaj, do środka! Możemy zabarykadować drzwi! Moja kostka!
No to, moi drodzy, wiecie, co będzie w następnym odcinku, co nie? Cieszycie się, że będzie podróż do pana Kostki? Bo ja się cieszę bardzo, a dlaczego nie chcę robić tego teraz? Bo nie chcę zrobić na przykład przeproszenie w gacie. Więc tak, ja się z wami naprawdę już żegnam. Słyszymy się i widzimy w następnym odcinku, bo ja naprawdę jestem trochę wycykany, jeżeli chodzi o pójście tam na razie, więc no nic, czekam na wasze opinie, co wy o tym sądzicie, o tym Zagrajmy ogólnie. No i co? No i żegnam z Katorgi 12 i pewnie za niedługo zrobię kolejny raz jakąś sesyjkę, więc ja się z wami żegnam, narka, cześć, siemka, ju, pięknie.